Na terenie Politechniki, jak i również w okolicy kampusu znajduje się wiele miejsc, gdzie studenci mogą spędzać swój wolny czas. Jednymi z nich są klub Outsider oraz zlokalizowany zaraz obok bar P R L. Bardzo ciekawym nowym pomysłem okazała się strefa relaksu, zlokalizowana na czwartym piętrze gmachu głównego P G. Każdy znajdzie tutaj chwilę spokoju od codziennych zajęć. Jednak największą popularnością niezmiennie od lat cieszą się lokale znajdujące się w budynku Bratniaka przy ulicy Siedlickiej. Studentów można spotkać tutaj zarówno w ciągu dnia, jak i wieczorem. Bar Pasi Brzuch oferuje typowe dania obiadowe, jakie znamy z domów, jak i również dania typu fast food, czy różnego rodzaju kanapki i sałatki. W budynku znajduje się również strefa chilloutu, gdzie można odpocząć w gronie znajomych. Wieczorami Akademicki Klub Politechniki Gdańskiej dba o atrakcje dla swoich studentów. W długoletniej historii tego miejsca odbywały się liczne wydarzenia kulturalne, koncerty, występy kabaretów, pokazy, a także imprezy, które integrowały wszystkich studentów. Informacje na temat zbliżających się wydarzeń można znaleźć na stronie internetowej lub na Facebooku.